Moi drodzy, witam Was wszystkich na moim kanale. Bardzo dużo ludzi do mnie napisało, w jakiej sytuacji teraz jest moja rodzina. Czy się udało przyjechać im do Polski. E, bardzo dużo ludzi napisało też do mnie słowa wsparcia, słowa wsparcia dla Ukraińców. Jestem bardzo, bardzo wdzięczna każdemu. Niestety, ale moja rodzina do dnia dzisiejszego się znajduje na Ukrainie. I moja rodzina się znajduje w takim mieście, gdzie jest jedno z najbardziej otoczonych miast, tak? Miasto, w jakim codziennie idzie walka, to jest miasto Sumy. Miasto się znajduje przy granicy z Rosją, czterdzieści kilometrów się znajduje od Rosji. I jak już wiecie, mam dwóch młodszych braci i niestety, ale nie można w ogóle wyjechać z miasta Sumy, w ogóle wszędzie stoją jakby takie punkty, tam gdzie kontrolują, tak? I nie można w ogóle wyjechać z miasta, nie można go opuścić. A jeżeli by nawet, tak, i można by było opuścić, to dlatego, żeby moja rodzina przyjechała nawet do granicy z Polską, im trzeba przyjechać przez całą Ukrainę, tysiąc kilometrów, żeby się dostać dopiero do granicy. Teraz moja mama mówi, że jest najbezpieczniejsze zostać w domu, bo po prostu nawet strasznie wychodzić z domu. I nie jeżdżą ani busy, ani pociągi, nic po prostu, nie można w ogóle się wydostać z miasta. Oni siedzą cały dzień w domu. Brat do mnie też czasami pisze, że teraz strzelali, teraz jest spokój. <laughs> Mama mówi, że też czołgi. Ostatnio trzysta czołgów przejeżdżało przez miasto. Jest walka. I naprawdę ja już po prostu nie wytrzymuję, naprawdę już nie spałam. Nie, nie śpię tych nocy, jak to wszystko się zaczęło i po prostu tak mi jest szkoda wszystkich ludzi, jakie, jakie tam teraz się znajdują i to cierpią. I po prostu chcę pomóc, chcę pomóc każdemu, tak? I moi drodzy, też Was zachęcam, jeżeli macie taką możliwość, chociaż małą, jeżeli ktoś może wesprzeć ludzi, też dzisiaj będę jechać na Jagiellońską pięćdziesiąt siedem i tam zrobili taki jakby zakład, gdzie, gdzie przyjmują ludzi, jakie, jakim się udało przekroczyć granicę. Ukraińców pomagają im ubraniem, jedzeniem, też im na miejscu ich tam rejestrują, że oni już są w Polsce i stąd jakby im dają też mieszkanie, także ludzie tam się zgłaszają, jeżeli ktoś ma mieszkanie albo pokój.
Także chcę też zachęcić, tak, ludzi, że, że właśnie można w taki sposób też pomóc. Ale widzę też, jak dużo Polaków pomaga Ukraińcom. To jest coś po prostu niesamowitego, jak Polacy się jednoczą, jak Polacy otwierają swoje domy, tak, otwierają po prostu swoje serce, oddają, niosą jedzenie, ubrania. Nawet do mnie piszą ludzie, że po prostu udostępnię pokój, tak, albo e, mam kawalerkę, ale mogę i tak przyjąć ludzi, tak, e, bo mam jeszcze jedno łóżko, że, że pomogę, jeżeli znasz takich osób. Niestety e, moja rodzina i moi znajomi, jakich ja znam, oni się znajdują jakby daleko od granicy, czyli Charków, Sumy. Najwięcej mam tam znajomych, przyjaciół, rodziny i niestety jakby z, z tych miast w ogóle nierealnie się wydostać teraz. Także staram się tutaj pomóc y, tym ludziom, jakoś ich wesprzeć. Y, też, też jeżeli ktoś do mnie pisze, że ma mieszkanie, to się staram pomóc i znaleźć takich ludzi. Do mnie też pisali Polacy, że skąd można zabrać ludzi z granicy, pojadę z każdego miasta Polski, mogę pojechać do, do, do każdego, żeby tylko pomóc. Także po prostu naprawdę jesteście nasz bratni naród. Moi drodzy, ja teraz chcę pojechać w taki ośrodek pomocy, jaki się znajduje na Jagiellońskiej pięćdziesiąt siedem. Tam jest ogólnie akademia i tam jakby pomagają ludziom, jakim się udało przekroczyć przez granicę, ich przywożą tam i jakby można przywieźć ubranie dla kobiet, dla dzieci też jedzenie dla dzieci, pampersy, leki. Także kupiłam niektóre niezbędne rzeczy i też chcę już na miejscu zapytać, co jeszcze oni potrzebują, co jeszcze dokupić albo w czym w ogóle mogę pomóc, bo tam można pomóc nie tylko jakby finansowo albo jakimiś rzeczami, ale w ogóle na przykład przyjechać, pomóc coś przetłumaczyć albo wyjaśnić. Także teraz tam pojadę i spakuję paczkę, też zebrałam swoje ciepłe ubranie, swetry, jakieś kocyki, kupiłam jedzenie dla dzieci i już na miejscu się dowiem, co jeszcze będą potrzebować. Także jeżeli macie taką możliwość, jeżeli może mieszkacie w Warszawie i możecie tam podjechać i też w czymś pomóc, to bardzo proszę każdego, kto po prostu czym może, to bardzo proszę pomóc i albo chociaż tam podjechać i wesprzeć ludzi nawet, nawet jakimś dobrym słowem.
Sasza Bajek też bardzo chciała pomóc, także razem pojechaliśmy do Akademii Kuzmińskiego. To jest pod adresem Jagiellońska pięćdziesiąt siedem. I tutaj, moi drodzy, jak widzicie, wszyscy przywożą jakieś ubranie, niezbędne rzeczy, wszystko, co teraz potrzebują ludzie. I ogromny naprawdę tutaj jest taki pokój, gdzie sortują i zbierają rzeczy od ludzi, jakie zechcieli pomóc. Także, moi drodzy, w tym miejscu, jak widzicie, można pomóc różnym ludziom. Tak wygląda ten ośrodek. Ludzie tutaj śpią na, na podłodze po prostu. Najważniejsze, że oni są w Polsce i oni tutaj po prostu czekają na to, żeby ich zabrali do mieszkania. Tutaj też jest taki pokoik dla dzieci.
Dzień dobry, cześć. Nazywam się Iryna, jestem z Ukrainy. Um, słuchajcie, co możecie zrobić, tak? Bo tyle osób pyta, jak pomóc. Więc pierwsza rzecz, jeżeli jedziecie do granicy, albo od granicy, albo czy z tej strony, czy z drugiej strony granicy, proszę korzystajcie z BlaBlaCar, żeby ludzie mogli do Was dołączyć, żebyście się mogli umówić. Jest platforma, która działa, która robi to od lat i robi to dobrze. W sensie, że, że postując na grupach może się okazać, że wyjdziecie puści. Żeby po prostu nie marnować tej podróży, bo to faktycznie można dobrze wykorzystać. Kolejna rzecz, Miasto Stołeczne Warszawa robi zbiórki w dwudziestu ośmiu miejscach w Warszawie, więc jeżeli spojrzycie sobie na stronę Miasta Stołecznego Warszawy, jest dwadzieścia osiem miejsc w Warszawie, gdzie można przywieźć rzeczy i jest też lista rzeczy, które są potrzebne. I to jest trzecia rzecz, jeżeli chodzi o pierwszą kolejność, co jest w tej chwili najbardziej potrzebne. No to jedziemy z listą, to są głównie rzeczy medyczne. Bandaże hemostatyczne, opatrunek indywidualny, opatrunek na masywne krwotoki, bandaże, rurki nosowo-gardłowe o różnych rozmiarach i żel zielony dwadzieścia sztuk, dostęp doszpikowy Big Fast, naklejki okluzyjne, igły dekompresyjne, zestawy do krikoterotomii, staza taktyczna zaciskowa, opatrunek wentylowy, kołnierz ortopedyczny, koce termiczne i dużo środków przeciwbólowych. To są rzeczy, które są potrzebne. Czyli jeżeli możecie to kupić, to w pierwszej kolejności. Jeżeli chodzi o takie miejsca jak na przykład tutaj, czyli w Akademii Koźmińskiego, gdzie mamy zbiórki, ciągle zgłaszają się osoby, które jadą do granicy, więc mogą to zawieźć. Czyli jeżeli możecie uzbierać ten zestaw leków na przykład, i też myślę, że koleżanka Wam zrobi screen tej listy, to zwracajcie się do nas. Są osoby, które mogą to zawieźć. I kolejna rzecz jest taka, że macie jakiś zawód i są rzeczy, które robicie dobrze. Mam kolegów, którzy pracują w S E O i teraz robią strony po to <laughs> z płatnym marketingiem, który wcześniej robili pod produkty, żeby prawdziwe wiadomości o tym, co się dzieje na Ukrainie, docierały na, do Rosji. Po tym momencie paniki pamiętajcie, że są rzeczy, które robicie dobrze zawodowo Wykorzystajcie te nawyki w tym kontekście tego, co się teraz dzieje. Na przykład ja jestem po latach w supply chain logistyce i zaraz będziemy urządzać te zbiórki jako warehouse management. <laughs> Bo y, fajnie, że jest tyle dobrych chęci i energii. Jeżeli macie jakieś zdolności przywódcze, bardzo proszę tworzyć procesy, bo to nie jest sprint, tylko maraton i to będzie trwało nie dzień, nie dwa. Szczególnie pomaganie ludziom. No i ostatnia najważniejsza rzecz, jak widzicie kogoś, kto ucieka, zatrzymajcie się chwilę, pooddychajcie z nimi wolno, zapytajcie, jak ta osoba ma na, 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 na imię i zapytajcie, czy możecie tę osobę po prostu przytulić. I przytulcie tę osobę mocno, tak na pięć do dziesięciu sekund. Bo jest czas na działanie, ale też jest bardzo ważne, żeby nazwać to, że jest mnóstwo bólu i że po prostu ze sobą w tym wszystkim jesteśmy.
Też jestem bardzo dumna z naszych żołnierzy ukraińskich, jak oni walczą naprawdę, jak oni ratują nasz kraj. To jest, to jest niesamowite. Mam nadzieję, że w najbliższe dni to wszystko się skończy, że wszyscy ludzie będą zdrowi, że, <laughs> że po prostu będzie w końcu spokój, nie będzie żadnej agresji, żadnej wojny. Że w końcu będę mogła się spotkać ze swoją rodziną i że będzie wszystko dobrze. Moi drodzy, zostawię pod filmikiem linki na różne fundacje, na różne takie organizacje, jakie pomagają ludziom. I może ktoś z Was nie wie, tak, gdzie, w jaki sposób można pomóc, może to jakoś też pomoże. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za wsparcie i do zobaczenia, moi drodzy. Będę informować na bieżąco o sytuacji, o mojej rodzinie i mam ogromną nadzieję, że, że już niedługo będę razem ze swoją rodziną.